6 marca świat obiegła informacja o tym, że Rosja jednak nie będzie chciała przedłużyć porozumienia naftowego potęg naftowych, które razem umówiły się, że będą ograniczać wydobycie ropy, żeby podnieść cenę baryłki. Wycofanie się Rosji z tego układu i faktyczne jego anulowanie, bo kończy się on w kwietniu tego roku, oznacza, że na rynek będzie mogło swobodnie płynąć jeszcze więcej baryłek. A przy rosnącej podaży i malejącym popycie wynikającym ze spowolnienia gospodarczego w ostatnim czasie, oznacza to wielką presję na spadek cen ropy naftowej. Dlatego tuż po 6 marca, w poniedziałek 9 marca, mieliśmy do czynienia z historycznym spadkiem wartości baryłki z około 55 dolarów za Brent do nawet 30 dolarów. I to się stało w kilka godzin właśnie ze względu na upadek porozumienia naftowego. Los tego układu nie jest jeszcze przesądzony. Być może dojdzie do kolejnego, wcześniejszego spotkania grupy odpowiedzialnej za to porozumienie, wcześniej niż w czerwcu, na kiedy jest zaplanowane oficjalne spotkanie w tej sprawie. Być może strony znowu wrócą do rozmów i znowu ustalą jakieś cięcia, być może bardziej na korzyść Rosji, która jednak chce więcej pompować na rynek, ale niezależnie od tego mamy w tym momencie do czynienia z kryzysem cen ropy naftowej. Arabia Saudyjska, rozczarowana postawą Rosji, postanowiła słać na rynek jak najwięcej ropy w jak najniższej cenie, a więc najwięksi producenci wracają do wojny cenowej. Konsumenci ropy, tacy jak na przykład polskie spółki naftowe, mogą się tylko cieszyć. Dla nich im niższa jest cena ropy naftowej, tym większą mogą mieć marżę na sprzedaży ropy i produktów ropopochodnych i tym niższą mogą zaoferować cenę Polakom, między innymi na stacjach paliw. Jeżeli kryzys cen ropy utrzyma się przez kilka miesięcy, to tak jak ostatnim razem w 2014 roku możemy zobaczyć benzynę być może nawet za 4 zł za litr, ale do tego potrzebny byłby długofalowy wpływ spadku cen ropy naftowej, a nie jest powiedziane, że ona nie zacznie wracać do wyższych poziomów. Już teraz mieliśmy do czynienia z kilkudolarową korektą. Zobaczymy, jak zachowają się najwięksi producenci ropy na świecie i tutaj języczkiem uwagi są Amerykanie. Nowy eksporter ropy naftowej, wielki producent, który śle na rynek coraz więcej ropy naftowej. Zobaczymy, czy w warunkach bardzo niskiej ceny ropy rewolucja łupkowa w Stanach Zjednoczonych spowolni. Według Międzynarodowej Agencji Energii ropa musiałaby stanieć do 25 dolarów za baryłkę, żeby zatrzymać rewolucję łupkową w Stanach Zjednoczonych. Jeżeli to jej nie zatrzyma, to prawdopodobnie nie zatrzyma jej nic, a świat czeka długi okres taniej ropy naftowej, a co za tym idzie prawdopodobnie też taniej ceny benzyny na stacjach paliw w Polsce.